Witajcie. Właśnie mam próbę przed koncertem, który odbędzie się jedenastego listopada w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Babicach koło Alwerni. Koncert oczywiście online. Serdecznie zapraszam w imieniu własnym oraz organizatorów, czyli dyrekcji i pracowników GOKiS-u Babice. Tematyka koncertu oczywiście związana ze Świętem Niepodległości. Jeśli Państwo będziecie mieli ochotę być na tym koncercie, oczywiście online, bardzo serdecznie zapraszam. Będzie mi miło, jeśli wspólnie posłuchamy, a może i pośpiewamy właśnie tych utworów. Bardzo serdecznie jeszcze raz zapraszam. No i cóż, wracam do próby.
Pukają, stukają, wpuść panienko, pukają, stukają, wpuść panienko.
Do zobaczenia. Ale do fryzjera nie idę, bo mi zamknęli.